W Pivocie możemy również tworzyć własne postacie, zmieniać te, które są. Służy do tego przycisk, ten ołóweczek, który tu się znajduje. Otwiera się okienko edytora postaci. Każdy z zaznaczonych węzłów, jak widzicie, zaznacza pewien fragment ciała naszego ludka i kliknięcie przycisku krzyżyk powoduje, że usuwamy dany fragment z naszej postaci. Ja usunę praktycznie wszystkie elementy, zostawię jakiś podstawowy element. Spróbuję stworzyć własną, jakąś wymyśloną, całkowicie fantastyczną postać. Zaczynamy zawsze od czerwonej kropki. Musimy połączyć po prostu kolejny element z poprzednim. Klikamy drugi raz, o, element jest narysowany. Ja stworzę jakieś takie okulary, które będą atakowały naszą postać. Dołożę tu oczywiście jeszcze tak, załóżki. Jednej z drugiej strony. Może nie to. Są jeszcze inne dodatkowe opcje, które możecie wykorzystać. I jeszcze z drugiej strony. I teraz bardzo ważna rzecz, jeśli tworzymy postać, jakąś nową, chcemy użyć w naszej animacji, musimy ją zapisać. Zapisz jako nową całkowicie postać. Klikamy na zapisz jako. I teraz ważne jest też, żebyśmy zapamiętali, gdzie zapisać te nasze postacie. Nasze postacie najczęściej domyślnie są zapisywane w folderze postaci, figury, który jest takim składowym folderem naszego pivota. Na dole tam jeszcze był przycisk dodaj do animacji. Ja skorzystałem właśnie od razu z tego przycisku plik dodaj do animacji i już tą postać mam dodaną do animacji. Jeśli teraz będę ją animował, to utworzę animację z postaci, którą sam stworzyłem. Miłej zabawy.